Kochani, zrobiłyśmy już babeczki i moja babeczka <laughs> wygląda tak.
Kochani. Dziecki. A moje wygląda...
Bo ja nie lubię tego kremu do tiramisu. Takiego kremu, te są Korneli, te są Mai. Ja jestem Maja na Kornelia. Przyszła na to czaszka i no i ja sobie zajadam takimi brzoskwiniami, ale będę to dopiero tak sobie brała rękami, słuchajcie. Test są zarąbiste. Ale słuchajcie, najlepiej, żeby one tu z góry były takie twarde. I smuka.
Trzeba potrzymać ich trochę dłużej.
Około ja je trzymałam około...
20 minut?
Aha. No, tamte na początku trzymałam 20. Nie. 22 minuty. A te drugie, które tak mniej huczą. O tak. A te tak. To tamte trzymałam 22. 20, przepraszam. Więc też jest pyszne, tylko nie smakuje mi ten sos bananowy. To są babeczki Kreta. Ogólnie powinno się wyżłabiać ten środek, jakby one były większe. Napełniać je tym sosem. Na początku napełniać tymi brzoskwiniami, a później sosem. I tak pokruszyć na górę. Ale nie sobie.
Naprawdę polecamy te babeczki. Żeby ich nie przecinać, tylko jeść, Nuka, daj mi jeść. Idź sobie, Nusiu, idź kochanie, idź spokojnie.
Żeby je tak wyżłobić w boku, bo to będzie to samo, tylko na początku spróbujcie sos.
Wyższe.
Na początku spróbujcie sos. Na początku spróbujcie sosu, czy chcecie z tym sosem, czy nie. A jak jest u was koleżanka, tak jak u mnie, to jej polałam sosem i brzoskwiniami, a ja jem tylko same brzoskwinie, bo mi nie smakuje. I cały garnek sosu stoi. Nie wiem, co ja z tym zrobię. A w tym w ogóle, w tym jeszcze mieszaninie są takie bakalie suszone.
Tak nie czuci.
No dobra, takie bananowe. Przepraszam, że robię coś takiego, bo
My mamy skłonności do takich owoców.
brzoskwinie.
Ty kochanie, psie mordo moje.
To jest mój pies.
No wiem, ale się tak powiedziałam.
No dawaj nucę.
Wiem.
Daj, trochę ci dam.
Podobno czekolady nie mogą być sobie zgodzić.
Oczywiście nie polizałam tego samego palca, co jej dawałam, słuchajcie, tylko kciuk. No! A ja wiem! Do mamy, przepraszam. Więc tak, kochani, chciałyśmy wam powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. Na pewno jak zjemy, ja jeszcze mam tam babeczkę.
No tak?
Na pewno jak zjemy wszystkie babeczki, nakręcimy jeszcze jeden filmik. Przynajmniej jeden, a ogólnie to 7. Nie wiem, skąd weźmiemy pomysły.
Z internetu.
Jutro. Dzisiaj 10, jutro 10. Żądna wrażeń.
Lajkujcie nas.
Lajkujcie nas. Mamy jeszcze 5 minut, ale oczywiście nie będziemy tak cały czas mówić i jeść, bo przez ten czas sobie poszukamy fajnego filmiku, który możemy zrobić.
To jest nie estetycznie.
Cieśnię newtonowską zabraliśmy mąkę.
To sobie dzisiaj ją odbierzesz.
Raczej zrobimy się cieśnię newtonowską, tak?
Mhm. Albo kulkę.
Spróbujcie sami.
Musiu, nie możesz.
Dobra, nie przedłużamy, bo będziemy tak mówić i mówić i mówić, aż zjemy. Więc słuchajcie, 10, 5 minut i nagrywamy kolejny filmik. Pa! A i jeszcze na początek zapomniałyśmy powiedzieć witajcie. A więc witajcie kochani i pa kochani.